Ale załóżmy, że ktoś dzisiaj nie ma procesu sprzedaży. W sensie jego handlowcy pracują po prostu robiąc freestyle.
Aha.
To od czego taki człowiek powinien zacząć w ogóle budowanie takiego procesu?
Istnieje bardzo wiele gdzieś tam frameworków do podejścia do tego, jak stworzyć procesy sprzedaży. Ja hołduję przekonaniu takiemu, że jeżeli proces sprzedaży jest, jego definicja trwa długo, jest on skomplikowany, to on będzie później trudny w egzekwowaniu przez osoby, które mają na nim pracować i też trudny z punktu widzenia monitorowania. Więc to, co ja z reguły sugeruję, jak go zbudować, no to przede wszystkim nie w pojedynkę. W sensie najgorsze, co można zrobić, to dyrektor handlowy, najlepiej jeszcze świeżo zatrudniony, przyjdzie i mówi, to ja wam pokażę, jak wy będziecie teraz sprzedawać. Często panuje takie przekonanie, że jak ktoś przychodzi z jakiejś organizacji, to on na pewno wie lepiej i będzie to robił.
Na pewno.
Teraz może będzie moment na wypikowanie, ale gówno wie tak na koniec dnia, tak naprawdę, bo to <laughs> twoi handlowcy wiedzą, twój marketing wie, to będą wiedzieli osoby, które obsługują tych klientów na co dzień, to będą wiedziały osoby, które są w procesie projektowania i właśnie gdzieś tam wyceny pod te projekty, pod te tematy i zapytania ofertowe.